Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na wojnie z czyszczeniem. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu Q R. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką Meralię. Zapraszam do gry. Niezłe czyszczenie. Czyszczenie statusów i czyszczenie nas. Przeciwnik może zrobić nam resecik w dwóch atakach. Pewnie to zrobi. Zdziwiłbym się, gdyby nie, zwłaszcza że są to tylko dwie dobitki. Moja obrona spisuje się fenomenalnie, bo biorą je w najlepszym wypadku na dwa razy, a w najgorszym muszą się pomęczyć i cztery, co cieszy mnie bardzo. O dziwo, w ostatnim y, rzędzie nie są najmocniejsze postacie, bo tak ostatnio bywało, zresztą od wielu, wielu wojen. Natomiast najmocniejsze są w trzecim rzędzie od góry i od tych sobie zaczniemy. Zobaczymy, tu mamy tak, tu mamy tak. Mm, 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 mm. Dobra, bez znaczenia. Zaatakujemy sobie tego oto jelenia. I zrobimy to raz, dwa, trzy, cztery. I do tego dowalimy sobie dane o wrogu. Co my tu mamy? Wszyscy wrogowi są odporni. Motega podwójnie przełamany, proszę. To ciekawe. Wcale nie jest taki mocny, jak widzę. Nawet na... Ja bym chyba się Motegi podwójnie nie przełamywał. W ogóle większość widzę, właściwie to wszyscy są <laughs> podwójnie przełamani. No ale dobra, no mniejsza z tym, no będzie klocek, to będzie, nie będzie, to nie zaszalejemy bez klocka. Ale co ja bym chciał? Mm. Ja bym chciał chyba dać zielonego tutaj, bo on mi się na niewiele przydaje zazwyczaj. I teraz zobaczymy oddziały. Tu mamy szybką babinę, więc tutaj damy jedenaście, czyli siedemnaście. Tu mamy czternaście, tu mamy siedemnaście, tu mamy piętnaście. Niech to idzie w tym kierunku. I oby Bóg klocków żółtych był ze mną w tej grze. No dobra, to tyle jeśli chodzi o Boga żółtych klocków. <laughs> To jest ola Boga, ola Boga. Nie ma tego Pana Boga. Hmm. Coś tu z żółtego spadło, ale jeszcze nie tyle, ile bym chciał. Tu już kotecz-, kotecek odpali elegancko. To jest. Ale ja bym tu zrobił tak. Tu bym zrobił tak. Dobrze. Tu bym zrobił tak. Dobrze. Bo się może coś urodzi z tego. Tu już mogę sobie zielonego lekko dać. Widzę, że motega się czai na to, żeby odpalić. Gorzej, że żółte klocki kompletnie nie wbijają się.
No dajcie mi tego jednego, jedynego żółtego kloca. Klocura bym nawet powiedział. Już bez jaj. No nie chcę, nie chcę dać. Może teraz jakiś żółty. Jest, ale trochę za późno. W sensie, że on drugi raz odpali i narobi mi tym razem trochę więcej szkód. Tego nie wygram, zwłaszcza że Motega już włącza oślepienie. Chłopina, a za chwilę odpali mi tutaj Messie ten. No właśnie. Jeden i drugi. Uuu, uuu, bardzo niedobrze. No to tyle by było. Mocny przeciwnik, ale i klocków nie było, więc tutaj nie było z czego układać i z czego rzeźbić. Kompletnie. Weźmy sobie drugiego najmocniejszego. A tak, a tego bym chciał kolorem fioletowym. A dlaczego żeby nie? I chciałbym to zrobić tak. Mm, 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 mm. Tak właśnie. Tak właśnie bym to widział. No teraz natomiast żółtego jest sporo. Nawet bym powiedział, że bardzo sporo. I jeszcze raz weźmiemy sobie tutaj. Ciach bajerka. Niestety wariat odpali, to niedobrze. Już nadzieję miałem, że jednak może nie odpali. Na szczęście wcześniej weszło osłabienie. Ale my sobie zrobimy tak. Raz. Mm, tego efektu nie można oczyścić. Nieodwoływalny czarami. No dobra. Dwa, trzy. <laughs> To go nie położyło kompletnie. I skończył mi się fiolet. Ale da, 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 da. I on znowu mnie walnie. I znowu mnie... Ile mu zostało? Ze sto? sto pięćdziesiąt pięć. Co ja mogę spróbować zrobić? Nic nie mogę spróbować zrobić. Oni tu się zaraz wyleczą. Tą walkę przegrałem. A chociaż może jeszcze nie? No nie, no nie, no nie. To są jaja jakieś. Jemu został opar. Dosłownie opar. A teraz się ładnie zrobi. I teraz jeszcze nasza szanowna księżniczka uleci całą, uleczy całą resztę. Tu już nic nie wskuramy. Trochę za lekceważąco podszedłem, jak było tego fioletu dużo, bo powinienem poczekać, aż on się bardziej naładuje przynajmniej. No właśnie. Uuu.
Tak, to jest idealny przykład, jak można skiepścić wojnę, którą można było wygrać. Znaczy, na moją obronę jest trochę tak, że my nie możemy tej wojny przegrać. I nie ukrywam, że trochę w pompie mam. Ale to mnie nie tłumaczy. Absolutnie. Gdyż można było zrobić to lepiej. No ale dobra. Kogóż my tu jeszcze mamy? Ja bym chciał, ja bym chciał... O, tutaj może pięć osiemset, dobra. Niebieskim, który się kompletnie nie nadaje do tego typu. Czekajcie jeszcze raz. Tak, tak, tak i tak. I którego by tu dać? Damy wrogu. Tu powinniśmy kogoś dać, kto ściąga, ale nie damy. Więc będzie lipa. Odbija od ognistych. A dajmy fiolecika sobie. Nie sprawdziłem oddziałów. Niech to dunder świśnie. Szybki paluch tak zwany dzisiaj u mnie funkcjonuje. W tych pięknych okolicznościach przyrody po prostu sobie siedzę na ogrodzie i sobie tak sobie właśnie pykam z wami przy tej grze. To jest całkiem sympatyczne. I zróbmy teraz tak, zróbmy teraz raz. Ile mamy? Plus pięćset siedemdziesiąt dziewięć. A teraz ile mamy? Plus sześćset czterdzieści trzy. Dobrze. Już tylko zobaczę sobie coś. Mhm. Co by można było... Może tak. Zobaczymy, czy on go walnie, czy go nie walnie. Dobrze. Ha! czterysta celowi pobliskim wrogom. To nie. Ten wali chyba wszystkich. czterysta wszystkim przeciwnikom. To śmignijmy kolegą. Pozbądźmy się dwóch. No bo co? Nie ma to tamto, nie? Zróbmy sobie trochę fiolecika. I zróbmy sobie jeszcze więcej fiolecika. I <laughs> oni się mi sami zaraz rozwalą. Szkoda, że tu nie walnęło jeszcze więcej, czyli nie walnęło też tutaj, bo byłoby jeszcze sympatyczniej. No ale wydaje mi się, że i tak jest całkiem dobrze. Tym bardziej, że teraz osłabimy sobie obronę i panią sierpową, która ma... A dlaczego ona nie ma plusów do ataku? To jest ten ciekawe. Coś się zrypało, zobaczcie. Ma tysiąc dziewięćdziesiąt dwa ataków, ma dwa sierpy, więc powinna mieć Hmm. Powinna mieć ataku minimum pięćdziesiąt procent. Już nawet trochę więcej, pięćdziesiąt pięć procent, a nie ma tego bonusu. No to jestem ciekawy, co tu się wydarzyło. Lodowy sierp zapewnia swojemu właścicielowi plus czterdzieści pięć procent do ataku przez cały okres posiadania. Hmm. No to taka ciekawostka, sobie zrobię screena. I będzie rozkmina. Bo zrobiłem screena, żeby była rozkmina. Właśnie po to go zrobiłem. Nieważne, ważne, że wygrana walka jest. Oto menda mi tu wzięła mojego jednego. Czochraj się, waflu. Nie. Dobra, w sumie możesz dobić. I tak bym do niego nie wrócił. <laughs> No ale lećmy dalej. Lećmy dalej. Kolor czerwony. Co robi pani Milady de Winter? pięć sześćset też dobre postacie. No to lecimy jak w masełko. I wchodzimy, robimy ciach, rach, pach, pach. I dajemy sobie tutaj den, den, den. No tu nie mamy wyboru, musimy dać niebieską. Bo już właściwie same czerwone mi zostały panny, tulipanny. czternaście, tu dajemy osiemnastkę. czternastka, piętnastka, dobra. I lecimy z koksem, z kolorem czerwonym. Gdzie czerwono jak w Związku Radzieckim na planszy coś czuję. O! Żebym ja tego czerwonego nie przeżarł. Co ja zrobię z taką ilością czerwonego? Aż się zaczerwieniłem. Nie wiadomo, czy to ze wstydu, czy z jakiegoś innego powodu. Lecimy dalej. Pięknie niebieski się wbije dobrze. I czerwony! Niech to dunder świśnie. No to ciśniemy. Trochę nie tak to było. Czekajcie, nie wiem, co tu się wydarzyło, ale dobrze, że się nic nie wydarzyło, bo ja bym chciał teraz, żeby się właśnie wydarzyło. Czyli chciałbym zrobić tak, tak. Pięknie jedna zeszła. Zejdą teraz następne trzy postacie przynajmniej. Tu pasywki. Tu sobie trochę niebieskiego ściągniemy. Czerwonego może poleci więcej. Pięknie. Mówiłem, że będzie jak w Związku Radzieckim. I tak też było. Jose Sombra. Ma się spyszna. Zostały mi kolory dwa. Jeden żółty, taki już średnio pilny. I tu bym chciał pięć, cztery, cztery, pięć. Może tego tym żółtym pojadę, bo to mój najsłabszy skład. Więc czemu nie pojechać nim?
Tak, tak i tak. I tu bym może wjechał czerwonym. Zostały mi dwa czerwone. Może <laughs> ja kiedyś tą Feniksę naprawdę wezmę do walki, coś tu się pieprznę. <laughs> I nią zagram. Poczekajcie, turbo szybki, średni ten jest chyba. A nie, szybki. To to jest średnia i to jest średnia, dobra. To teraz tak, tu mamy tak, tu mamy siedemnaście, dwadzieścia cztery, wymień. Tu mamy jedenaście, tu mamy czternaście. Dobra. Yy, jeszcze sprawdzę dane o wrogu. Minus dwadzieścia pięć obrony. Tu też na minus obrona. Dobra. Jedziemy z koksem. Nie ma co się szczypać. Słońce zachodzi, ptaki śpiewają. Psy, kury, bobry. Droga na Ostrołękę. Dobra, mamy raz. Nie jest źle. Mamy trzy. Jest bardzo dobrze. Mamy kolejny jeden, który w niego wejdzie i drugi po lewej. Świetnie. Ale już starczy tego dobrego. Poproszę czyszczonko. Świetnie. To zrobimy teraz tak i tak i tak. I tak, i tak, i tak. Elegancko. To lecimy dalej. Ten zadaje. Cuda na kiju robi. Nawet nie będę tego czytał, co on tam robi, bo za dużo tego. Dobra jest. Zblokujemy dziada. Ile tur jeszcze mamy? Mamy czyszczenie, więc nic nie musimy zrobić. Wpuścimy sobie tutaj typa w maliny. Dobra, jedziemy tutaj. Już któryś raz nie udaje mi się załadować lekarza i nawet nie ma takiej potrzeby, żeby ten lekarz się załadował. A warniemy czterogwiazdkową panią, skończymy. Luxiu. Chyba z trzy już mam, albo cztery nawet zrobione Luxiu. Ale brakuje mi kulek na przełamanie i o dziwo, żeby przełamać Luxiu, brakuje mi tych najmniejszych kulek, bo przełamywałem chyba dwie albo trzy i tam tych małych kulek to w setkach poszło po prostu, bo to jest kilkadziesiąt na jedno przełamanie, a musiałem przełamać ją, plus główną postać, plus kostiumy. Turbo dużo tego jest. No ale dobra, został nam kolor zielony na koniec. Na razie się zrehabilitowałem, bo są ile? Dwa, a nawet jestem na plusie, bo są trzy dobre ataki i dwa mizerne.
Może tu byśmy jeszcze raz spróbowali tego wariata? On jest turbo trudny. A jak nie ma to znaczenia, co możemy zaatakować, to właśnie zaatakujemy tego. <laughs> No dobra, Cinisia. Uwielbiam tę postać, bo nagrałem o niej film. Kto chce sobie może na kanale znaleźć, naprawdę jest turbo fajna. Cinisia robi robotę, bo nie dosyć, że mocno bije, bo dwieście czterdzieści wszystkim celom przy tysiąc sto ataku, a jest na pojedynczym przełamaniu. Do tego regeneracja wrogów o sześćdziesiąt spada. Do tego trzysta siedemdziesiąt dwa punkty od obrażeń od krwawienia przez dwie tury. I dziesięć regeneracji many wszystkim sojusznikom na tury. Więc Cinisia naprawdę robi turbo fajną robotę nam. Wymień. I niech i tak będzie. Mm, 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 mm. Walczmy! Nie, nie walczmy. Poczekajmy jeszcze chwilę, aż zmienimy te dwa gile. Okej. Dobry humor mnie nie opuszcza. Ale dawno nie zrobiliśmy ponad sześć tysięcy na wojnie. Ostatnio te wojny były z naszej strony piekielnie słabe. Tak samo jak słabe są teraz klocki. Drugi raz atakuję tego samego gościa i drugi raz nie mam kompletnie, ale to kompletnie czym tu pograć. Hm. Koszmar jakiś. No dobra, teraz coś weszły. Ale to i tak mało. Bo już mnie biją dziady. I to turbo mocno. Dobra, podejdziemy tu, ale to zaraz mi siepnie ten wariat drugi. Co tu robić? Co? Daj zielonego, daj zielonego, daj zielonego, daj. Najgorzej, że tu nie mam podejścia do następnego zielonego ni w ząb. Cinisia za chwilę mi padnie. Ci mi się tu zaraz obudzą. Co ja tu mogę zrobić? No bo mogę wykonać tylko jeden ruch na całej planszy, co ciekawe. Tu mogę wykonać drugi. Nie ładuj tej baby. No patrzcie, no musi wpierdzielić w nią te swoje trzy grosze. By ją chudy byk. No właśnie, no właśnie, ale siepnęł. Siepnęł, ale mnie siepnęł. Do cholery jasnej. Eee, znowu będę zerówkę miał. Tak się spodziewałem. To nic mi nie da kompletnie. No nic tu już nie wymyślę. Mhm. Hm. Ach, te klocuszki, klocuszki. No trzy na trzy. sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, no sto siedemdziesiąt punktów. Turbo słabo wy-, wyszedłem dzisiaj. No ale dobra, ważne, że wojna raczej wygrana. Takie wojny też się czasami muszą zdarzać. Nic na to nie poradzimy. A potem sobie sprawdzimy wyniki. czterdzieści dwie minuty do końca. Zobaczymy, co tu się stanie i czy oni nas zresetują.
osiemnaście minut! Słuchajcie, to chyba najszybsza wojna, jaką od dawien, dawien, dawien dawna <laughs> rozegrałem. Ostatnio składałem film, to wojna zajęła mi ponad trzydzieści pięć minut? Kosmos jakiś. No i teraz już wiecie, czemu taki luz był w moim biciu. I takie trochę podejście, hmm, powiedziałbym, niezbyt przykładające się. No po prostu ja już wiedziałem od kilku godzin, że tej wojny nie da się przegrać. Prowadziliśmy kilkuset y, punktami, natomiast przeciwnikowi zostały trzy ataki, więc niewiele mógł zrobić. I tu widać po wyniku pięć sześćset, sześć dwieście. Ja się bardziej cieszę z tego naszego wyniku, bo ten wynik faktycznie mm, ponad sześć tysięcy ostatnio dosyć rzadko wchodził. Kiedyś tam <laughs> nawet nie tak dawno, w kilka wojen temu, cztery tysiące z małym haczykiem zrobiliśmy, więc to i tak jest dobrze. Moja obrona spisuje się rewelacyjnie, zwłaszcza na wojnach z czyszczeniem statusu. Żałość robi robotę, no bo te minionki się nie czyszczą, więc to jest ciekawe, że minionki nie wy-, nie, się nie wyczyszczą, więc jest to takie wzmocnienie, które cały czas funkcjonuje, więc to się naprawdę dobrze sprawuje. Tak jak powiedziałem, między dwa a cztery razy musieli mnie bić, aby mnie pokonać. Mój wynik nie jest rewelacyjny, poniżej dwustu punktów na pewno się nie sprawdzałem. Co cieka-, co ciekawe, przepraszam, co ciekawe, pierwsze cztery miejsca przeciwnik, potem dopiero my, no ale za to dużo bardziej niebiesko. Yy, gdzie ja tu jestem? sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt punktów równo, czterdzieste pierwsze miejsce, no i dół widać, że bardzo, bardzo czerwony. Taki trochę chiński nowy rok. Yy, tyle ode mnie. Bardzo szybko wojna, osiemnaście minut takiej wojny to ja nie pamiętam, jak yy, nagrywam od długiego, bardzo długiego czasu. Nie przedłużając, no bo niektóre mają powyżej trzydziestu, zwłaszcza te ostatnie tyle miały. To, to nie przedłużając, postaram się zmieścić z tym filmem w dwudziestu minutach, więc życzę Wam serdecznie miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia i oby Wasze wojny były równie dobre jak ta nasza. Trzymajcie się, cześć!
Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad dwieście klubów w dwudziestu krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami.